Witam serdecznie, Maciej Włudzik, WG Kosakowo. No i szósty ten lot treningowy. Jesteśmy w gminie Choczewo, tam widać Choczewko, tam z tyłu Choczewo. O, tam. No, praktycznie pogoda tak jak widać, no chociaż w radiu przed chwilą mówili, że mamy w całym kraju piękną, słoneczną pogodę. Temperaturę niby od 2 do 4, to nie wiem, gdzie ja się znajduję, bo tu słońca praktycznie nie widać w ogóle. Przez te ileś kilometrów nie pokazało się ani razu. Temperatura jest w tej chwili na pewno 0. Zimno jest, czyli <laughs> mówię, nie wiem, w jakim kraju się znajduję. Na pewno nie ma 4 stopni i pełnego słońca. <clears throat> Czyli zaraz startujemy. 36, jeszcze mamy 4 minuty. <coughs> Zaraz startujemy gołębie. Myślę, że powinny sobie poradzić, choć mówię, widzimy, jak to jest. Każdy lot jest inny. Każdy lot może przebiegać inaczej. Przedostatnie dwa loty to doskonale widać. Jeden z prędkością 1600, drugi z prędkością 950. Czyli nigdy nic nie wiadomo. Ale to i latem nigdy nic nie wiadomo. Czyli taki jest ten nasz sport. Wielka, wielka niewiadoma. Co do finału, finał praktycznie, no jeżeli by się ta pogoda jakaś utrzymała, to bym chciał zrobić w tym tygodniu. Chyba że spadnie śnieg, to jak mówiłem, to zrobimy jeszcze jeden lot treningowy i później finał, żeby się przyzwyczaiły do tych warunków. <clears throat> Też mówię, zawsze trzeba stanąć tak, że w polu, żeby tutaj praktycznie przy starcie miały jak najlepiej, żeby nie próbował ich tu zaatakować, bo mówię, bliżej pasma gdzieś lasu, no to będzie na pewno gorsza sytuacja dla nich, bo tam na pewno siedzi gdzieś tam jastrząb. No mówię, tu mają za chwilę, praktycznie są w kilku pasmach leśnych do przekroczenia. Mają tu za chwilę jezioro Choczewskie, później mają Żarnowieckie. No zależy jak polecą. Muszą walczyć. Muszą walczyć. Wiaterek troszeczkę sprzyjający. No powiedzmy, nie jest pod wiatr dzisiaj, ale wiatr jest spychający na wodę, czyli na Bałtyk tam.
Tak jak ostatnio miały loty typowo pod wiatr, to teraz mają z innym wiatrem. Czyli to też wszystko może być inaczej. Mogą pójść całkiem inaczej, mogą w całkiem inną stronę sobie lecieć. No dobra. <coughs> Czyli zaraz startujemy. O. O. Musimy wygonić, tam na pewno jakieś zostały. Tylko tu w pierwszym momencie trzeba zawsze zobaczyć, czy nie leci tu żaden z tych. O, dwa zostały, ale już poszły, zaraz się dogonię. O, dzisiaj będą miały problem w ogóle z zabraniem w tej pogodzie kierunku, ale no muszą walczyć. Muszą walczyć. Muszą lecieć gdzieś tak. Tam. Na razie krążą. A gdzie ten pistolet jest? No na razie odchodzą. No nie widać ich w tych murach. Praktycznie tu, o. Tam nad drzewem. Dobra, do usłyszenia. Dobry lot. <clears throat> Nie, nigdzie ich już nie widać. To uciekamy. Jeszcze raz dobry lot.